Siema.
Siema, cześć.
Cześć, no.
<laughs> Cześć.
Spotykamy się tutaj w ramach tej naszej pięknej idei, ale głupiej.
No głupia jest, to trzeba przyznać.
Głupiej, głupia jest, no. Jesteśmy chorzy, jak słychać. <laughs> Jesteśmy chorzy. Tak.
No tak delikatnie, delikatnie.
Tak. Ale eleganccy za to.
No, staramy się, jak zazwyczaj.
Tak, staramy się. Jak zwykle wyglądamy pięknie.
Jak zwykle.
<laughs> Wojtka z nami nie ma, ale i tak wyglądamy, żartuję, żartuję. Nie, dobra, bez owijania w bawełnę. Więc tak, dziękujemy Paula za nominację. Bardzo dziękujemy. No i co? I no oczywiście chcemy pokazać, że nie spękaliśmy. Nie spękamy, nie spękamy.
No, tak.
Co samej idei? Idea jest <laughs> głupia.
<laughs> Głupia.
No nie, jest szczytna, także pamiętajcie, żeby później kasiurkę wpłacić za nas.
Nie, idea jest szczytna, ale
<laughs> Nie no, nie za nas, ale celem tego jest oblać się i wpłacić kasę. <laughs> Jedni mogą wpłacać tylko kasę i nie mogą się tylko oblać.
no.
Też jest fajne, bo w sumie albo jest fun, i fun. <laughs> Dobra, for fun.
<laughs> For fun. I tak, i co można powiedzieć do tego? No można wrzucić zdjęcie na przykład jakiegoś dziecka z Afryki.
Tak, można. Mhm. Tak, tak.
<laughs> Może nie będziemy się z tego śmiać,
Ale jest to śmieszne troszkę takie ten.
ale jest to śmieszne, dlatego my nie będziemy marnować wody.
Jak nie będziemy marnować wody, my po prostu wprowadzimy w obieg. I ten...
<laughs>
Bo woda krąży w przyrodzie, także my jej nie marnujemy, nawet nie wydamy ani groszówki na tą wodę.
Także.
Nic.
To teraz nominujemy?
Nominujemy za chwilkę, przecież mamy jeszcze z 5 minut rozmawiania.
Aha.
I chcieliśmy jeszcze powiedzieć o dzieciach. Jak ktoś chce, dzieciach tych w Afryce bez wody.
Tak, można adoptować na przykład.
Jak ktoś chce, można adoptować i dawać mu wodę codziennie.
O, dokładnie.
Można wysłać wodę, tak, na studnie, dokładnie.
Można wpłacić na studnię na przykład, na budowę studni.
W Afryce można. Wszystko można, trzeba czynić dobro. Trzeba robić ludziom dobrze.
Trzeba czymś dokładnie.
Tak, tak, tak.
Przeprowadzić staruszkę przez pasy, ale oczywiście na zielonym świetle tylko i wyłącznie.
Tak. No, no. No. O, włączyła się lampka.
Włączyła się lampka.
<laughs> Czyli się ściemnia, musimy już ten.
<laughs> My już idziemy? Nie.
Chodź, nie pękaj.
Ja.
Chodź, chodź. Uważaj, bo się zamoczysz. <laughs> No, tak.
No i co?
Pamiętajcie, że żeby zawsze być wesołym.
Tak.
To pewnie nie ta idea. Dobra. I tak, kogo chcieliśmy nominować? Chcieliśmy nominować Madzię Świrat,
Pawła Romanka.
Madzię Żołnierczyk,
Tomka Rozuma.
Madzię Matyję.
Ktoś jeszcze?
Marcina.
A Marcina Czop.
Marcina Czopa, mojego brata, tak.
Marcina Czop. Marcina Czop.
Macie, jest was więcej, dodałem wam 48 godzin.
No.
No, teraz mamy godzinę 19, 20, 20 gdzieś prawie mamy. Także godzina, dwa dni macie, tak, 2 dni, no.
Jak to? No dobrze.
Dobra.
Dobra.
To co, to idziemy.
Dobra.
<laughs> Nie przeklinaj.
Nie przeklinam.
Idziemy. Jeszcze raz! Jeszcze raz! Kurwa, muszę zjeść sobie nogi. No nie było tak źle. Było fajnie.
Fajna woda w ogóle.
Woda jest cieplutka.
I co? Liczy się przede wszystkim dobra zabawa.
Tak. Dobra, koniec pajacowania. Czekamy na wasze filmy. Dzięki.